Dwanaście kroków. Próbowałem, jak umiałem, opowiedzieć wam o jedenastce. Został ten ostatni, który mówi o tym, żeby podać dalej. No to podajmy.
Krok dwunasty. Przebudzeni duchowo w rezultacie tych kroków, staraliśmy się nieść to posłanie innym alkoholikom i stosować te zasady we wszystkich naszych poczynaniach.
Wyobraź sobie, że dostałeś najcenniejszy dar, jaki mogłeś otrzymać. Taki, o którym marzyłeś. Ale jest taki dziwny defekt w nim, że będziesz go miał tylko tyle, ile go podasz dalej. To jest właśnie historia spotkania z miłością. Jeżeli przyjmiesz miłość od jedynego źródła miłości, bo mam nadzieję, że jesteśmy zgodni, że jest tylko jedno, i zachowasz tylko dla siebie, zmarnieje, zgnije, zepsuje, wypaczy, spowoduje, że będziesz egoistycznym pyszałkiem, durnym grzesznikiem, zadufanym w sobie zadówkiem faryzejskim, yy, materialistą. Ale wystarczy, że nie tylko nauczysz się przyjmować, ale i dawać, by nigdy już jej ci nie zabrakło. Miłość łamie prawa matematyki, dając ci stuprocentową pewność, że namnoży się poprzez dzielenie. Dziwne, nie? I ten fakt jest doskonale znany Billowi i Bobowi, którzy pochylając się nad programem dwunastu kroków w małym domku doktora Boba na alei Ardmore w amerykańskim Akron w stanie Ohio, czytając list świętego Jakuba, tę niezwykłą pozycję Nowego Testamentu, pięć rozdziałów przeczytaj choćby dziś, odkryli, że tylko dzieląc się tym, co znaleźli, tą prawdą o chorobie, o drodze rozwiązania, o miłości, o wzroście, o codziennym obrachunku moralnym, o szukaniu i rozeznawaniu woli Boga wobec nich, tylko jeśli przekażą to dalej jak skarb najcenniejszy, to to zostanie u nich. Dwunasty krok mówi o tym, że przebudzony duchowo w rezultacie tych kroków niosłeś to posłanie innym, którzy ciągle cierpią. Oczywiście stosując te zasady w swoim życiu. Bo dwanaście kroków nie jest programem jednorazowego użytku. To program na zawsze, który możesz zacząć stosować od razu. Droga dwunastu kroków wiedzie jak dwanaście miesięcy w kółko na sam szczyt. Co roku te same kroki, ale co roku widać z nich coraz więcej. Bo ty się zmieniasz. Bo jest rozwój. Bo coś, co postrzegałeś jako byle co, dziś jest istotną wartością.
A coś, co było dla ciebie całym światem, dziś się okazuje iluzją, którą uff, byle zdmuchnięcie może wypstryknąć na zawsze z twojego życia. Zatem, rozeznając wolę Boga w swoim życiu, nie chowaj, proszę cię, tego genialnego, spisanego na jednej kartce A cztery programu, bo on jest za cenny, żeby gnił w twoim kufrze. A gdy nie podasz, to i nie użyjesz. dwanaście kroków. Doskonała droga, by stać się najlepszą wersją siebie samego.
Krok dwunasty. Przebudzeni duchowo w rezultacie tych kroków, staraliśmy się nieść posłanie innym ludziom i stosować te zasady we wszystkich naszych poczynaniach.